Witam wszystkich, nazywam się punio7, a to jest dalszy ciąg Świątyni Aurylitów.
Załatwię to.
Przynajmniej pierwszego poziomu. Ta budowla ma również drugi poziom, który jest równie nudny. Przynajmniej w połowie tak nudny jak ten. Okej, co to jest? Do tej żarówki wpada światło z umieszczonego dokładnie na nią małego otworu w suficie, a znajdujące się w niej kryształy zwiększają jego intensywność, zanim dojdzie ono do pomieszczenia poniżej. To ma jakiś związek z czymś poniżej.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie? Zobaczę, co da się zrobić.
Czyli czymś na drugim poziomie.
Gotów.
Czymś, co niedługo odwiedzimy.
Załatwię to.
O tak, odwiedzimy, zapewne.
Jestem. Załatwione.
Co my tu mamy? Wtedy ich królowie i królowe oczywiście szlochali u mych stóp, modląc się do swych nieudolnych bóstw o ratun... Przepraszam? Czy wzywałem cię sługą? Jak mnie nazwałeś? Sługa, dziecko, niewolnika, nocnik. Wybrane przeze mnie imię niewiele mnie w tej chwili obchodzi. Nie jestem ani sługą, ani żadnym z wymienionych przez ciebie rzeczy. No cóż, jak wspomniałem już wcześniej, zanim mi tak brutalnie przerwa... Czemu oni tak lubią się w sensacjach? Najpierw opowiedzieli mi o lodowym wirze, przy pomocy którego strącili statek powietrzny. Następnie oczywiście ja musiałem opowiedzieć im o górze, którą powaliłem w Ikard, kiedy to był nasz statek. Ci kapłani zapłacą za to, co zrobili. Albo jeszcze nie. Mów dalej. I wtedy cóż, to było wtedy, kiedy i Nian i ja, ach, co tu gadać, udało się przepłoszyć moją widownią. Chwila, założę się, że to wasz statek się rozbił. Tak, to nasz statek się rozbił. Będą musieli zapłacić za to, co zrobili. Starajcie się śledzić moją opowieść. Żyjecie, a oni na pewno czują skruchę. Nie wspominając o tym, że na pewno boją się was, czego nie mogę zrozumieć. Co więcej, sądząc po zapachu, zapewne zbrudziliście ich stroje, tak więc wyliżcie swoje rany i idźcie. Ich kara jest wystarczająca. Oszczędzę ich. Bywaj. Sami musimy chwytać los w swoje ręce i oswajać go na tym polu łowieckim, którym zwiemy życiem. Czasem my chwytamy los, czasem los chwyta nas. Ale to jeszcze jest jeszcze coś, o czym chciałbym się dowiedzieć od tego dżina. Czy kiedykolwiek słyszałeś o kimś zwanym Ajei Kelzrt? Tak, uwięziona furia. Tak brzmi jego prawdziwe imię. Jest jednym ze sług Talosa. Od czasu do czasu Talos umieszcza takie duchy w burzy w nieużywionych przedmiotach, takich jak statua czy ołtarz. Talos? Talos, niszczyciel, jest panem burz, trzęsień ziemi i innych form zniszczenia. Rządzi Auril i innymi bogami furii i lubi mieć na nich oko. Szczególnie na Auril.
W jaki sposób mogę pokonać tego ducha? To jasne, że musisz wygnać go z jego naczynia. Zniszczyć wspomnianą statuę przy pomocy kapłana, zdesakralizować wspomniany ołtarz i tak dalej. Jeżeli nie brak ci odwagi, możesz bezpośrednio wywołać go po imieniu. To powinno go rozbudzić. Rozumiem, bywaj. Przykro nam, poddajemy się.
Myślę, że mogę wykonać.
Dobra, uciekać stąd.
Chyba.
Nie chcę was więcej widzieć. Co my tu mamy?
Jakieś już się robi.
Chyba żadnych pułapek. Historia sióstr światła i ciemności. Nie, nie chce mi się czytać. Historia martwej trójki, historia mrocznych elfów, historia północy 1, szaleństwo furii, bractwa tajemne. Na pewno to wszystko jest strasznie ciekawą lekturą, jednakże nie mam na razie na to cierpliwości.
Słucham.
O. Trzeba uważać z wchodzeniem tam, w ogóle zbliżeniem się do tego pomieszczenia. O nie, o nie. Zostaliśmy zauważeni.
W czym mogę pomóc?
Dobra, szyk bojowy
Zamieniam się w słuch.
i do boju. Tylko lodowy troll.
Czym mogę służyć?
Możesz na mnie liczyć.
<laughs> Szczęście zawsze mamy więcej oliwy z oliwek.
Tak, zgoda.
Nie, to nie jest oliwa z oliwek, wierzcie mi.
Oczywiście.
Oliwa z oliwek nie powoduje śmierci od poparzeń.
Czego? W porządku. Gotów.
Przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo.
Załatwione.
Na tych drzwiach nie widać dziurki od klucza. Na powierzchni widnieje napis. L połud, Zach, P pół, Zach. Południe, zachód, północ, zachód. Czy to zadziała? Nie wiem.
Jestem.
Oczywiście to jest kod do tego czegoś.
Zgoda. Jakieś rozkazy?
Mam nadzieję, że zadziała. Nie jestem pewny. L połud. Co to może oznaczać L? L połud. Cześć chłopaki, już nie jesteście uwięzieni, ale i tak pogadam z wami później.
Załatwię to.
Okej. Dobra, zapiszmy to. Kręcimy w lewo, na południe. Zachód jest tam, więc... Nie, to chyba nie zadziała. Pepun Zach.
Północny zachód. A, już wiem. Powinienem kręcić w lewo do południowego zachodu, a potem w prawo do północnego zachodu. Okej. Jest północny zachód. Mamy południowy zachód. Jest południowy zachód. Więc teraz w prawo do północnego zachodu. Chyba właśnie skopałem. Jeszcze raz. W lewo do południowego zachodu i w prawo do północnego zachodu. Ze wschodu doszedł z was dźwięk otwieranych drzwi. Hurra!
Co?
Możemy tutaj teraz wejść.
Łatwizna, goblizna.
Zabić tego Aurylita.
Tyle. Nie będzie z tym problemu. Tum jest łatwizna, goblizna.
Bla, bla, bla.
Potrzebujesz? Zrobię to.
To, co się to, co tu spotkamy, na pewno przyda nam się naszemu magowi. O tak, dużo rzeczy, które z pewnością przydadzą się naszemu magowi. O, zobaczcie na te piękne rzeczy. Ochrona przed błyskawicami, dominacja osoby i nic więcej, co może się przydać magowi.
Słucham.
No cóż, nauczmy się chociaż tego.
Twe życzenia?
Dominacja osoba. Ochrona przed błyskawicami. I zapamiętajmy 3 dominacje osoby. Czemu by nie?
Gotów. Proste.
Nie mamy innego wyjścia. Dlatego by nie. Chmura morowego powietrza. To brzmi ciekawe. Większe przywrócenie. O tak. Przywrócenia zawsze i wszędzie się przydają. Tak samo jak swoboda ruchów. Dam to kapłanowi. On to na pewno potrafi używać. Już niezła kolekcja mu się zrobiła w ekwipunku.
Słucham. Zgoda.
A tak, tam były w środku trolle i nadal są. Trolle w ilości n-1, gdzie n była ich początkowa ilość.
Zamieniam się w słuch.
A 0 to jest ich końcowa ilość.
Zgoda. Czego?
A, racja, zapomniałem, że one są również na kwas wrażliwe. Zachowaj te kwasiane pociski. Strzelaj czymś innym na razie.
Takimi tanimi jakimiś pociskami +1, czy pociskami pewnego ciosu.
Już się robi.
Okej, szybki zapis. Co my tu mamy?
Zabierajmy się do roboty.
Więcej trolli.
Twoje rozkazy? Jestem w porządku.
Więcej trolli, jeszcze więcej.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Milczące ostrze tnie najlepiej.
Zwykłym trollom nie spodobałby się zapewne Fireball. Lodowe trolle po prostu go pokochają. Przynajmniej cały jeden,
Tak?
który od niego oberwał. Okej.
Jakieś rozkazy? Słucham. Zgoda.
Co dla mnie to?
Mamy nadal te moje... Zapomniałem, jak się ten przedmiot nazywał. Coś tam rzężącego smoka.
Zamieniam, już się robi.
Świetny przedmiot na jakiekolwiek trolle w grze. Ojejku. Jest naprawdę dużo trolli. Chyba natrafiliśmy na jakieś forum.
Co trzeba zrobić?
Tak.
Czekam na rozkazy. Nie mam sobie równych.
Dla ciebie to już koniec.
Czekaj, czy nasz partner jakąś nową piosenkę oczarowuje istoty? Nie.
W gotowości?
Pięknie.
Potrzebujesz dobrze?
Pięknie się trolle pokładły. Po prostu coś pięknego.
Co, myślisz, że mnie pobijesz?
No to jak zapach pieczonego trolla o poranku.
Dobrze.
Teraz nasz mag wszystkich podobija. Również pięknie.
Gotów. Zgoda.
Te lodowe trolle znacznie osłabły od naszego ostatniego spotkania.
Zabierajmy się do roboty.
Ten jest mój.
Zaraz oczyszczę to miejsce.
Właściwie kiedy było nasze ostatnie spotkanie z lodowymi trollami? Chyba gdzieś w fortecy Hordy. Chyba.
Masz za swoje, idiot.
Co mogę dla ciebie zrobić? Nie wygrasz.
Siep. I oficjalnie uważam teren poziom pierwszy świątyni Aurylitów za zbadany.
Jestem. W porządku.
Jak ktoś otworzy te drzwi pojedynczo.
Jakieś załatwione.
Okej, możemy wchodzić na poziom drugi. Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Ciekawi mnie, czemu nie zatrudnili ponownie Piotra Fronczewskiego do czytania tej kwestii. Czemu w ogóle nie czytają tej kwestii? Okej, jesteśmy.
Już się robi.
To jest poziom drugi. Od razu nas wita. Śmierć Kuldahar i wszystkim, którzy sprzeciwiają się woli lodowej bogini.
Morderstwo najpodlejszą ze sztuk.
Śmierć wszystkim, którzy nie wyznają marchewki.
Zwycięstwo
Ci panowie wyznają lód i lód. Marchewka nienawidzi lodu. Lód jest skazaniem marchewki na śmierć. Co właśnie, co się z wami stanie? Ha, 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 ha. Zabiję was w imieniu marchewki. Okej, jak widać poziom drugi jest równie duży co pierwszy.
Twej krwi wypiorę swą brodę.
W czym mogę pomóc? Czym mogę służyć?
Tak?
Ten pan wygląda na takiego, co potrzebuje
Zamieniam się w słuch.
Twej krwi wypiorę swą brodę.
pomocy w
No, dalej!
pierwszej kolejności. O tak. Mówiąc na myśli pomocy, mam na myśli pomocy od życia. Ciach, plecy. 21. Ohohoho. Zaczynam kochać tego łotrzyka.
Tak, już się robi.
No cóż, poza tym, że teraz zapewne dostanie firy, gdyż wyszedł poza pierwszy szereg,
Co mam zrobić?
Co trzeba zrobić?
ale i tak go kocham.
Trzeba coś zrobić jak należy?
No, czegoż chcesz teraz ode mnie? To łatwe.
Tak, zgoda. Twoje rozkazy. Już się robi.
W gotowości.
Dobra, zdejmijcie to wywirne z jego pleców.
A, zrobię co w mojej mocy.
Myśl, nie będzie z tym problemu.
To wszystko?
A krasnolud niech pójdzie swobodnie, ubija jakieś inne rzeczy.
Czekam na rozkazy.
A ktoś się rzucił naszego kapłana. Musimy go bronić.
Gotowy.
One hit KO!
Łatwizna, goblizna.
Zauważcie, iż Aurelita musiał tutaj wykonać rzut na obrony na wytrwałość.
To wszystko, na co cię stać?
A dla tych, którzy nie wiedzą, od czego był ten rzut,
Nie liczę.
Powiem dlatego, iż to jest D&D.
Proste.
To wszystko, na co cię stać.
A tamten pan właśnie otrzymał cios za 50 sztuk obrażeń.
Tak? Zrobione.
A co za tym idzie, musiał wykonać udany rzut na wytrwałość, albo by
To wszystko, na co cię stać.
Gotów jestem.
zginął na miejscu. Akurat jemu udał się rzut na wytrwałość, ale to nie za bardzo zmieniło jego
Tyle roboty.
Twe ciało
sytuację,
Tylko
przebity ratusz.
jeżeli chodzi o życie i śmierć.
ostrze rusza do dzieła.
Póki się twa głowa nie pożegna z szyją. Moje wyczulone zmysły zrobię co w mojej mocy.
O jejku. Bełty się skończyły. To oznacza, więcej bełtów potrzebujemy.
Zdycha.
Szepocząca śmierć.
Jakieś rozkazy?
Okej. Pokój uważam za sprzątnięty.
Słucham.
Może
Zamieniam, zrozumiałem.
Co, myślisz, że mnie pobijesz?
niezbyt z chirurgiczną precyzją, ale liczy się efekt. Przestań łykać te potki, marnujesz je tylko. Okej, zebrać się wszyscy.
Czym mogę służyć?
Temu panowi ponownie skończyły się pociski. Czas na trochę mashila. Dobra, dobra, dobra.
Potrzebujesz mnie?
Gdzie my tu mamy pociski jakieś? Pociski, tu są pociski.
Czego? Ten jest mój. Zrobione.
Okej, ten pan padł. Cóż to jest? Misternej roboty pryzmat osadzony w centralnej części tego dużego urządzenia wychwytuje promienie silnego światła dochodzące z góry. Na podstawie tej maszyny widnieje symbol błyskawicy.
Gotów. W porządku.
Aha, więc to jest druga część tego, co widzieliśmy na górze.
No, łatwizna, gówizna.
Już się robi.
A te dwie dźwignie służą do operowania tym ustrojstwem. Pierwsza z nich obraca go, a druga co robi? Strzela błyskawicą. <laughs> Hahaha, już mi się to podoba. Ognia!
Jakieś rozkazy? Słucham. Zrozumiałem.
Co? Łatwizna, goblizna.
Zamieniam się w słuch.
Ognia!
Tu no.
Tak.
Masz za swoje, idioto.
Twej krwi wypiorę.
Tak oto prostym sposobem można wyczyścić dużą część tego korytarza.
Zrobione.
Gotowy.
Już się robi.
Co zamierzam właśnie teraz zrobić?
Nie mogę tak walczyć.
Wow, wow, wow.
Jestem.
Me życzenia?
Jakieś rozkazy?
Niech paladyn sobie strzela dalej.
Dusza póty razem żyją. Póki się twa głowa nie pożegna z szyją.
Załatwię. Co dobrze? Słucham. Już się robi.
Czy jeszcze coś zostało tam w tamtym kierunku? Tak. Nadal ktoś jeszcze jest chętny, żeby zarwać błyskawicą.
Tak, no. Podejdź tu.
Co, myślisz, że mnie pobijesz?
Wróg w pobliżu. Flankują nas!
No, dalej!
Ognia!
Słyszę. Łatwizna, goblizna.
Czekam na rozkazy. Natychmiast.
Tak.
Ognia ze wszystkich dział.
Słuch.
Ojejku. Przerwanie czar. To nie jest miłe.
Czego?
Moją odpowiedzią na to będzie więcej błyskawic. Oho. Ten pan nie wygląda na zadowolonego.
Gotów. Załatwione.
Chyba pora na posiłki.
Jest.
Gotów.
Tym razem paladyn zarwał agro.
Nie mam sobie równych.
Wszyscy niech leczą paladyna.
Jakieś rozkazy?
No.
Tymczasem... Dobra, chcę ubić tego golema bardzo szybko.
No.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie?
Zabierajmy się do roboty.
W czym mogę pomóc?
Dawno tego nie używałem, ale zawsze mam to do dyspozycji, więc czemu by tego nie użyć. To było oczywiście uzdrowienie Lathandera. Specjalna umiejętność kapłana Lathandera.
Okej, golem padł.
Co to?
Słucham. Załatwione.
Okej, czy jest jeszcze parę dalszych celów do strzelania? Z naszego świetnego działka pryzmatowego? Dowiemy się już w następnym odcinku. Dziękuję wszystkim za uwagę. Życzę miłego dnia i na razie.